Witajcie moi drodzy. Em, dzisiaj sobie zakupiłem takie fajne łapeczki, ale co z tego, że sobie zakupiłem, jak dzisiaj po prostu nasze kochane Margonem e, wprowadziło e, umiejętności z nowego interfejsu na stary interfejs i nie ma możliwości wrócenia do nich i automatycznie cała gra stała się po prostu bezużyteczna. Jak, jakby wam to zobrazować? Te umiejętności są po prostu tak słabe, tak irytujące niektóre, że jak mieliśmy na przykład e, na tych starych umiejętnościach, to był tam kto najmocniejszy? Tropiciel był najmocniejszy, mag był najmocniejszy, tam tancerz ostrzy był najmocniejszy. No, no zależy od przedziału, wiadomo. A teraz mamy łowcę na pierwszym miejscu, na drugim miejscu jest chyba wojownik, później jest co? To jest po wojowniku. Paladyn jest chyba po wojowniku. Tan-, albo tancerz nawet, nie wiem. Paladyn albo tancerz, później jest właśnie kto tam, kto tam jest jeszcze? Tropiciel. Tropiciel też jest bardzo znerfiony. I mag oczywiście jest na samym końcu. Dlaczego jest mag na samym końcu? Dlatego, że jest on robiony tylko i wyłącznie pod błyskawice. Tak jak mieliśmy na starym, na starych umiejętnościach, no to wiadomo, była kula ognia, zamrożenie, no czyli połączenie ognia z zimnem. I teraz co oni zrobili? Usunęli specjalizację zimna i ognia, tych wszystkich specjalizacji, co, co wam procentowało to na damage, tak? Usunęli to. I co? Ja wam pokażę to. Na przykładzie maga wam to bardzo pokażę, bo, bo na łowcy to nie będzie widać. Dobra. Ok, tu jest mój poprzedni mag dla porównania. O, idealnie. Porównania, bo widzicie tutaj jest, jest wszystko. Jaki mamy tutaj damage? O trzysta niższy i w przypadku zimna też o trzysta niższy. I co z tego, że ja mam większy procent krytyka, jeżeli ja gówno tak naprawdę biję. Tak, czyli ten wałek teściowy stał się teraz bezużyteczny, trzeba go wymienić na błyskawicę. Czyli jaki jest sens tej legendy, powiedzcie mi. Po co ja stałem cztery miesiące i to lotałem? Po co? Jeśli teraz Margonem zepsuło po prostu wszystko, tak? No i co? No i dobra. Ja wam tutaj o tych umiejętnościach nie będę mówił dużo, po prostu to jest dla mnie zmiana debilna i myślę, że wiele osób mnie popiera, że no jak ktoś chce nowy Margonem, to niech se gra na nowym Margonem po prostu. Jak ktoś chce stare, to niech będzie stare, tak? A nie, że kurde, oni, oni mogliby podrasować te umiejętności stare, ale nie je zmieniać całkowicie, tak jak na tym nowym interfejsie, bo to boli, naprawdę to boli. Okej.
Dobra, no i chciałem wam opowiedzieć taką moją historię piękną. Otóż, no to idąc moją logiką, skoro mag jest najsilniejszą postacią, tak? Dlaczego mag jest najsilniejszą postacią? Po pierwsze, nie można uniknąć jego ciosu. Dobra, ma słabe S A, ma słabe S A, ale ma damage, tak? Ma damage, nie można uniknąć jego co? Ciosu, czyli jeżeli bym walnął cios bardzo krytyczny, ziomek mógłby zejść na hita i tak właśnie było. No były takie walki, gdzie na to biłem się o punkty honoru i ziomek schodził na hita z C B K. No i to było piękne, prawda? Jest, czuję się niepokonany i tak dalej. No i nadchodzi taki dzień, kiedy... No i dobra, no i ja tym stropem nie polotałem całe kół, oczywiście całe kół, ja, ja oczywiście zdobyłem cały, cały ekwipunek na tego maga. I co? I okazuje się, że mag teraz jest głównym. Że teraz potrafi go zabić wojownik, potrafi go zabić łowca, każdy go teraz potrafi zabić. Dlaczego potrafi go zabić? Hmm, <laughs> ma teraz lepsze umiejętności, no taki mag co? Będzie cię bił po, po niecałe dwa tysiące. Aha, jeszcze kula ognia kosztuje tyś-, y, sto czterdzieści many, gdzie przy czterdziestu many wcześniej było tak samo. Czyli nie ma logiki. Tak? Nie ma logiki, zauważyliście? Plus jeszcze dodali im te klątwy, wytrącenie z równowagi, ogłuszenie na przykład wojownik ma. A mag co? No mag teraz ogień plus zimno nie ma tego zamrożenia, raczej nikt by nie robił. Tak wyglądają moje umiejętności aktualnie, moja kula ognia jest tylko na dwa. Bo uważam, że więcej się nie opłaca. No. Tak to wygląda. I teraz tak naprawdę tylko pod błyskawicę trzeba robić maga. I to boli, naprawdę to boli, bo skoro ma być balans, to powinien on być w każdym żywiole. Ja tak uważam. Dlaczego to się nie mnoży? Dlaczego? No dlaczego to się nie mnoży? Powinna być zasrana specjalizacja, tak jak było wcześniej, a jej nie ma po prostu. No ja bym nie miał nic przeciwko, ale to jest naprawdę już tyle zmian weszło do tego Margonem, że tak, że, ale ten filmik, który ja wrzuciłem, ten Margonem, on nie miał być zakończeniem, on miał być takim podsumowującym całe moje Margonem, jakie tam przegrałem. Ale teraz tak sobie myślę, że jednak to jest filmik kończący moje Margonem, bo myślę, że, że, że nie, że ja nie będę nagrywać Margonem. Nie, nie, może, może tak. Grać w Margonem nie będę, ale nagrywać, nagrywać mogę. Czyli te właśnie debilne zmiany wam mogę. Nazywam je po imieniu, bo to są debilne zmiany, naprawdę. No i teraz na, tak naprawdę trzeba kminić nad tymi umiejętnościami. A, niszczenie pancerza, kurde, niszczenie many, co ja mam wziąć? Albo może, może w, w defensywnie, kurde, się budować. No i widzicie. No i teraz to naprawdę ciekawie musi wyglądać. I no, ciekawie to musi wyglądać. Aż sobie, aż sobie troszkę pogram jeszcze na tych nowych umiejętnościach. Zobaczymy, jak to będzie. Ale myślę, że powinien to, powinni to zmienić i, i, i mam nadzieję, że spora część graczy się za mną stawi. I może coś razem zdziałamy. I tutaj właśnie jest ten temat nowe, nowe umiejętności kpina, gdzie ja tutaj troszkę, troszkę powypisywałem.
Nie opłaca się mieszać żywiołów. Specjalizacja kosturów. Mm. Widzę, że masz... Aha, to nie do mnie. Ech, no nie opłaca się. Dobra, nie, nie chcę się odpisywać nawet. Nie chcę się tego ciągnąć, bo naprawdę. No i co, no i co? Mag ma być teraz grany pod jeden żywioł, bije mnie ten. No i właśnie teraz sobie... No zobaczcie, po ile ja go biję. To jest zwykły cios. Dlaczego ja mam atak taki, a biję go po tyle? Widzicie to? Czy nie widzicie? Mam nadzieję, że to jest zwykły atak. Ja biję zwykłym, proszę bardzo. Kolejny zwykły atak. No cios krytyczny akurat, ale to jest zwykły atak, tak? Jemu to jego to nie boli, bo wiadomo. No i proszę bardzo, po ile on mnie bije z dwuręki, a po ile ja go biję. Nie, zobacz, spójrzcie sobie. Ja go biję po tyle, on dostaje no ile? Niecałe jeden ka dostaje. Znowu zwykły, dobra, teraz kulka. No i ile bije kulka? O ile więcej bije kulka? No zobaczcie, no to jest... Czekajcie, B. To jest śmieszne. No, sprawdźcie sobie. O ile większy jest damage? No mało moim zdaniem. siedemset więcej damage'a. No, proszę bardzo. Proszę bardzo. Cios krytyczny, cios bardzo krytyczny. No i ciebie nie ma, przyjacielu. Tak to wygląda. Jak kiedyś tak cię mógł zjechać mag, a teraz cię tak mag nie może zjechać. No chyba, że z błyskawicami. Ale ja nie będę po prostu chodzić z błyskawicami, bo szkoda mi tego wałka. Tak, rozumiecie, o co chodzi. Nie po to ja kurde rok zbierałem ten ekwipunek, żeby teraz kurde moje, moja najlepsza, moim zdaniem moja najlepsza pro, mo, moim zdaniem najlepsza profesja według mnie została teraz zmiany. O tak, mniej więcej. No, cios bardzo krytyczny, osiem mało, bo potrafiłem po, po piętnaście ka zadać. Czyli tu jest, tu widać po prostu ten brak damage'a, o którym mówię, czyli o specjalizacji, tak? Kumacie, o co chodzi. Dobra, czas lognąć na tego, na tego łowcę, to wam też pokażę te zmiany na łowcy. To jest śmieszne, no. No to nie, to nie jest śmieszne, to jest żenujące. Dlatego no, no, no ja nie będę tak po prostu grał w tą grę i też mi nie pisze, że a, no, no kurde, no graj w tą grę, no dlaczego nie chcesz grać w tą grę, no i właśnie. No to zachęćcie mnie, żebym ja grał w tą grę. No, no nie da się, po prostu się nie da, to nie jest to samo co kiedyś.
Kiedyś, no, Margonem charakteryzowało się tym, że było prostą grą, tak? A teraz ono nie jest prostą grą, tak naprawdę. Margonem lubiłem to, że ta gra była naprawdę prosta. Teraz musisz sobie złożyć zbroję z nie wiadomo czego. Musisz sobie, nie wiem co tam jeszcze, porobić questy eventowe, jakbyś nie mógł normalnie sobie na mapkę eventową wejść, prawda? Musisz co jeszcze zrobić? Musisz umiejętności nowe zrobić, piękne, cudowne. Dobra, ktoś chce się P V P-fować? Chyba się nikt nie chce P V P-fować. Chociaż nie. To wam pokażę, że jest takie coś. Czekajcie. Jest tutaj taki skill. Moment. Mhm, chyba to. Diamentowa strzała, proszę bardzo. To jest, jak wiemy, takie mieczyki tutaj, to oznacza, że, że ten skill, tego skilla się używa. Koszt energii czterdzieści, szansa na wytrącenie z równowagi po krytyku pięćdziesiąt procent. No właśnie. Ale co? Aha, moment. Aha, no dobra, to jest atak w pełni fizyczny, jak tutaj widzimy. No tak, rozumiem. <laughs> Dzięki koledzy. Ja bym nie walczył. Koledzy, ja bym nie walczył. To trzy V S trzy, ok, niech będzie trzy V S trzy. I co? I też bardzo widoczna zmiana to to, że mam mniej S A. Mam mniej S A, ale za to mocniej bije G R K, więcej przebicia pancerza, więc no to się, to, to, to się tam równoważy. A na przykład głupotą jest to, że paladin wojownik może walić z dystansu. No, śmieszne. A, ła, ła, ła. Zaprosi mnie ktoś. Coś się dzieje w tym temacie, rozum ktoś umie spam. <laughs> Aha, okej.
Masakra. No. No co mogę powiedzieć? No wiecie, człowiek się starał, zbierał ekwipunek. A tu bum! Nie, jednak, jednak słuchaj, no. Jednak mag pod ogień nie będzie teraz najlepszy, tylko pod błyskawicę. No przykro mi ziomek, tak. Co z tego, że tam kurde grałeś tyle i tyle, że spędziłeś tyle czasu w tą grę. My ci to zepsujemy wszystko, już, już nie będziesz taki mocny. Już nie będziesz takim kozakiem mocnym. I tyle, tak. Zepsujemy ci szczęście z tej gry, jak, jak, jakie kiedyś miałeś. Teraz już, już nie, już, już, już nie będzie tak samo. Już teraz już Paladyn, wojownik będą normalnie dystansowymi postaciami. Nie wiem, jak tam tancerz siostrze się ma, ale chyba też ma dystansowy jakiś atak. Śmieszne. czternaście minut, no kurde, nie będę was męczyć. Poczekaj, ja zrobię pauzę po prostu. Dobra, mamy jakieś tutaj P V P. No i proszę. No i proszę, klątwa. No i proszę. No i co ja teraz mogę zrobić? Mogę zrobić tylko autoatak. Um, on może zrobić dwa uniki, no bo czemu nie? Ja oczywiście otrzymuję dwa kotki R-ki. No i nie wbił mi dotyk, czyli padam. Mam pięćdziesiąt procent na unik. O, to fajnie w sumie. Bo wcześniej nie miałem pięćdziesiąt procent, czyli to, tego skilla z unikiem troszkę ulepszyli, że tak powiem. Dobra, z Takumi się klepniemy z magiem. Oczywiście magów wcisnąłem. Zobaczymy, co on nam tutaj zaprezentuje. Ale też absorpcję widzę, że też opłaca się robić maga w tą absorpcję. Mhm. Zwykły hit z błyskawic piętnaście ka. No, fajnie, fajnie. Naprawdę fajnie. Jak widzimy, pod ten. Pod błyskawicę mag O P. No, dziewięć ka, nieźle. Aha, cios bardzo krytyczny, hehehe. No, także... Ale tam ktoś coś pisał, że na przykład jak jest mag versus mag, jeden ma błyskawicę, drugi ma błyskawicę, to tak naprawdę jest losowanie, komu więcej wejdzie. I to, no i to też jest prawda, prawda? Okej, rewanż, dobra, klepiemy. Za mało sama trochę, ziomeczek. No i od G R padł, cztery ka. Także no nieźle. Mało S A masz.
Usuwam trzysetnego. Genialne. Śmierdzący pocisk. Nie wiem, co robi śmierdzący pocisk. Ej, nie, to miał być... Kurde, jakbym dał celny, to może bym go zabił. Dobra. Ale dużo ludzi, to jest badzior, nie? Ale dużo ludzi jest. Fajnie. To teraz patrzę z Heomirem, nie? Klepiemy się, on mnie będzie bił z dystansu. No, śmieszne, nie? Ale opancerzony też jest mocno. Przebicie, blok przebicia, krytyczna osłona, kontra. Nieźle, nie? No, także moim zdaniem jest to zły pomysł i, i odrzucający trochę. Bo ktoś, wiecie, ktoś na przykład jest na ekspowisku, ale nie musi iść zrobić sobie umiejętności. I co, i co jest jeszcze lepsze, że pod expa też ciężko jest zrobić umiejętności, przynajmniej na maga, jeżeli maksujemy sobie kulkę czy tam ścianę. Ach, szkoda gadać, szkoda gadać po prostu, szkoda gadać. Dobra, na razie. Ziomeczki, nie wiem, tam myślcie co chcecie, dla mnie jest to zły pomysł i tyle.